Cześć, nazywam się Krzychu i chodzę do ósmej klasy. Mam same czwórki i piątki, no czasem wskoczy jakaś szóstka. Marzę o tym, żeby w przyszłości móc pomagać ludziom. Od zawsze chciałem być lekarzem, bo lubię biologię i chemię, ale z drugiej strony jestem też bardzo konkretny. Fajnie by było móc szybko znaleźć pracę i mieć w końcu swoje własne pieniądze. Jaką szkołę powinienem wybrać, żeby spełnić swoje marzenia? Może technikum?
Technikum numer dwadzieścia trzy imienia Fryderyka Skarbka. Szkoła wyróżniona tytułem Szkoła Zawodowa Najwyższej Jakości w dwa tysiące osiemnastym roku oraz Srebrną Tarczą rankingu najlepszych techników Perspektywy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pięcioletni cykl nauczania. Dwa oddziały po trzydzieści osób, rozszerzona biologia i chemia, język angielski medyczny, patronat renomowanych firm branży ortopedycznej, warszawskich zakładów sprzętu ortopedycznego, Vigo, Ortotech, Zakład Ortopedyczny pod Słowikiem Stopa. Kształcenie zawodowe teoretyczne. Przedmioty rozszerzone: biologia, chemia oraz przedmioty zawodowe, między innymi anatomia, fizjologia, fizjopatologia, prowadzone są przez nauczycieli akademickich Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Część godzin z przedmiotów w rozszerzeniu prowadzona jest w formie warsztatów i laboratoriów z zakresu biochemii, biologii molekularnej, mykologii, mikrobiologii oraz genetyki, co pozwala na kształcenie umiejętności i zainteresowań z zakresu nauk o zdrowiu. Zajęcia z anatomii, fizjologii i fizjopatologii prowadzone są w formie teoretycznej i praktycznej. Po każdym omówionym dziale odbywają się warsztaty praktyczne, między innymi z osteologii, miologii, fizjologii poszczególnych układów i narządów organizmu człowieka. Uczniowie realizują projekty naukowo-badawcze z zakresu medycyny doświadczalnej i klinicznej w Katedrze Patomorfologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Kształcenie zawodowe praktyczne. Praktyka zawodowa w firmach patronackich. Możliwość korzystania z nowoczesnych pracowni do nauki zawodu znajdujących się na terenie szkoły, wyposażonych w sprzęt pozwalający kształcić zarówno podstawy technik ortopedycznych, tradycyjne metody wytwarzania sprzętu ortopedycznego, jak i nowoczesne technologie na miarę ortopedii dwudziestego pierwszego wieku, między innymi drukarka trzy D, ploter C N C, SolidWorks.
Co po technikum? Studia medyczne na kierunkach lekarski, lekarsko-stomatologiczny, fizjoterapia i rehabilitacja, ratownictwo medyczne, pielęgniarstwo, Wydział Nauk o Zdrowiu, ginekologia i położnictwo, przyrodnicze, biologia, biochemia, biotechnologia. Co po technikum? Praca. W specjalistycznych zakładach medycznych wytwarzających sprzęt ortopedyczny, w zakładach naprawczych przedmiotów ortopedycznych, w warsztatach ortopedycznych na terenie szpitali i placówek rehabilitacyjnych, w sklepach ze sprzętem ortopedycznym lub jako doradca klienta w zakładach ortopedycznych, szpitalach, przychodniach zdrowia. Co robimy w technikum numer dwadzieścia trzy? Prowadzimy szkolny wolontariat Dobra Wola. Promujemy zdrowy styl życia, organizujemy letnią spartakiadę integracyjną, warszawskie inicjatywy edukacyjne, zajęcia na basenie, basen Każdy pływać może, zajęcia dla uczniów z dyskalkulią, dysortografią i dysleksją, zajęcia z socjoterapii oraz trening umiejętności społecznych.
Super! Po zdaniu matury będę przygotowany na studia medyczne, ale jednocześnie zdobędę też konkretny zawód. Nawet jeśli moich rodziców nie będzie stać na wsparcie mojej nauki, przecież mogę jednocześnie studiować i pracować. Kto wie, może nawet za granicą. Nauczę się przecież języka angielskiego, medycznego. Technikum na Ożarowskiej to zdecydowanie szkoła dla mnie.
Hej, nazywam się Kami. Jestem uczennicą klasy ósmej i uczę się całkiem nieźle. Miałam nawet świadectwo z czerwonym paskiem. Problem w tym, że nie wiem jeszcze, co konkretnie chciałabym robić w przyszłości. Wiem za to, że chciałabym pomagać ludziom. Myślałam o zawodzie psychologa, pedagoga, a może prawnika? A może studiować resocjalizację lub pedagogikę specjalną. Jaką szkołę powinnam wybrać?
dziewięćdziesiąte drugie Liceum Ogólnokształcące z oddziałami integracyjnymi. Integracja to my! Szkoła nagradzana medalem integracji. Czteroletni cykl nauczania. Egzamin maturalny dla absolwentów. Klasy ogólne i integracyjne. Profile medyczno-ratowniczy, społeczno-psychologiczny, humanistyczno-prawny. Oddziały planowane w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim. Przedmioty rozszerzone. Na lekcjach historii i W O S u nauczysz się analizować teksty źródłowe, myśleć chronologicznie, odróżniać fakty od opinii, dostrzegać złożoności w historii i we współczesnym świecie, porównywać wydarzenia, argumentować, dowodzić oraz dociekać, dostrzegać wydarzenia z różnych perspektyw, aktywnie pracować z filmem edukacyjnym.
Nauka przedmiotów przyrodniczych odbywa się w bardzo dobrze wyposażonych pracowniach przedmiotowych. Pracownie biologiczne, mikroskopy optyczne, mikroskop optyczny z kamerą cyfrową, zbiór preparatów mikroskopowych do każdego działu biologii, modele szkieletów, stół sekcyjny, sprzęt laboratoryjny, odczynniki. Pracownia chemiczna, nowoczesny stół demonstracyjny z dygestorium i kamerą cyfrową, dostosowana do prowadzenia eksperymentów chemicznych z zachowaniem zasad B H P, odczynniki, sprzęt chemiczny. Standardem w naszej szkole są tablice multimedialne w salach lekcyjnych. Elementy anatomii i patologii człowieka. Kształcenie prowadzone przez pracowników naukowych i wykładowców Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Kształcenie teoretyczne i praktyczne oparte na metodach pracy laboratoryjnej, mikroskopowe badanie preparatów tkankowych, doświadczenia medyczne, obserwacje i analiza wyników badań uczniowskich prowadzonych na materiale medycznym. Nauka w nowoczesnych pracowniach biologicznych i chemicznych. Kompetencje personalne i społeczne oraz elementy psychologii. Przedmioty prowadzone przez pracowników naukowych warszawskich uczelni wyższych, w tym Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej. Umowa patronacka z Akademią Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej. Kształcenie oparte o metody warsztatowe, aktywizujące, projekt edukacyjny, gry i zabawy edukacyjne. Udział w wykładach i ćwiczeniach uczelni wyższych dotyczących zagadnień psychologii i pedagogiki ogólnej, wiedzy o osobach z niepełnosprawnościami, szeroko rozumianej integracji społecznej. Prowadzenie badań i obserwacji zachowań, zwyczajów i norm obowiązujących we współczesnym społeczeństwie oraz w poszczególnych grupach społecznych. Nasi nauczyciele największy nacisk kładą na zajęcia praktyczne, w tym warsztaty, które pozwalają nabyć i doskonalić umiejętności pracy terenowej, prowadzenia obserwacji, wywiadu oraz badań psychologiczno-pedagogicznych. Elementy prawa. Kształcenie prowadzone przez doświadczonych nauczycieli posiadających kompleksową wiedzę z zakresu prawa. Nauczanie oparte o metody aktywnej analizy aktów prawnych, języka prawniczego, wyjątków prawnych oraz kazusów. Program nauczania w klasie humanistyczno-prawnej dostosowany do wymagań egzaminacyjnych uczelni wyższych. Co robimy w dziewięćdziesiątym drugim Liceum Ogólnokształcącym?
Prowadzimy szkolny wolontariat Dobra Wola. Promujemy zdrowy styl życia. Organizujemy letnią spartakiadę integracyjną, warszawskie inicjatywy edukacyjne, zajęcia Basen każdy pływać może, zajęcia dla uczniów z dyskalkulią, dysortografią, dysleksją, zajęcia z socjoterapii, trening umiejętności społecznych.
Świetnie! Wygląda na to, że wybierając liceum będę mogła uczyć się przedmiotów rozszerzonych, które naprawdę mnie interesują. A do tego poszerzę swoją wiedzę dzięki ciekawym zajęciom dodatkowym. Tak czy inaczej, najważniejsze jest to, że dzięki temu dobrze przygotuję się do matury i zdam ją bez problemu. Wtedy na pewno dostanę się na wymarzony kierunek studiów. Nie mam już żadnych wątpliwości. Wybieram liceum na Ożarowskiej siedemdziesiąt jeden.
Siemka, jestem Baci. Ja to generalnie uważam, że szkoła jest trochę nudna. Nie lubię się uczyć za dużo polskiego czy matmy. Szczerze mówiąc, to najchętniej poszedłbym do pracy i zarabiał własne pieniądze. Jaką szkołę powinienem wybrać? Gdzie nauczę się zawodu i będę mógł być samodzielny?
W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim Szkoła Branżowa pierwszego stopnia numer trzydzieści dziewięć oferuje dwie klasy wielozawodowe integracyjne. Organizuje kształcenie ogólne i branżowe w zawodach. Kucharz, cukiernik, fryzjer, sprzedawca. Dobry zawód, dobre życie. Kształcenie ogólne na poziomie podstawowym na terenie szkoły dwa trzy razy w tygodniu. Kształcenie zawodowe praktyczne dwa trzy razy w tygodniu odbywa się u pracodawcy. Uczeń indywidualnie zawiera umowę z pracodawcą i dostarcza do szkoły przed rozpoczęciem roku szkolnego. Kształcenie zawodowe teoretyczne odbywa się na teoretycznych turnusach trwających cztery tygodnie w każdym roku szkolnym w centrach kształcenia zawodowego na terenie województwa mazowieckiego. Co robimy w branżowej szkole pierwszego stopnia numer trzydzieści dziewięć? Prowadzimy szkolny wolontariat Dobra Wola, promujemy zdrowy styl życia, organizujemy letnią spartakiadę integracyjną, warszawskie inicjatywy edukacyjne, zajęcia basen, każdy pływać może, zajęcia dla uczniów z dyskalkulią, dysortografią, dysleksją, zajęcia z socjoterapii i trening umiejętności społecznych. Po ukończeniu branżowej szkoły pierwszego stopnia możesz rozpocząć pracę w zawodzie kucharza, cukiernika, fryzjera i sprzedawcy, uczyć się dalej w branżowej szkole drugiego stopnia, uczyć się dalej w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych od drugiej klasy, a po zdaniu matury możesz kontynuować kształcenie na studiach wyższych.
Po ukończeniu branżowej szkoły pierwszego stopnia możesz zdobywać nowe kwalifikacje w ramach kwalifikacyjnych kursów zawodowych, kursów umiejętności zawodowych, kursów kompetencji ogólnych i innych kursów umożliwiających uzyskiwanie i uzupełnianie wiedzy, umiejętności i kwalifikacji zawodowych w instytucjach kształcenia dorosłych.
Ekstra! Wybieram branżówkę. Pouczę się jeszcze tylko te trzy lata, a potem od razu będę miał zawód i pójdę do pracy. Gdyby nauka mi się nagle spodobała, zawsze mogę przecież wybrać szkołę branżową drugiego stopnia. Nie muszę decydować od razu i to jest super. Fajnie mieć taki wybór.
Odwiedź nas na w w w kropka z s trzydzieści dwa kropka edu kropka p l, Facebooku i Instagramie.